Reklama trzysta sześćdziesiąt to tak jak nazwa wskazuje, reklama trzysta sześćdziesiąt, czyli pełny zakres. W tym roku po raz pierwszy, ale na pewno nie ostatni, bo, bo to był, to było fajne wydarzenie, to jest jeszcze fajne wydarzenie, czyli Kreatywna Arena. To tam właśnie eksperci digital marketingu, nowych technologii, absolutnie takiej reklamy, której do tej pory nie było, także reklamy mobilnej, opowiadają, jak z tego korzystać, czyli ta część merytoryczna stała się ważną częścią reklamy trzysta sześćdziesiąt e, targów reklamowych w Poznaniu. Czyli z jednej strony mamy e, produkty, mamy maszyny, e, mamy gadżety, najróżniejsze artykuły promocyjne, a z drugiej mamy merytorykę, e, aplikacje mobilne, mamy Facebooka, mamy internet szeroko pojęty, no i te absolutne nowości, czyli beacony, które potrafią nas lokalizować w przestrzeni. No, żeby wiedzieć, o czym mówię, trzeba zobaczyć na program, no i na kolejnej edycji się pojawić, żeby o tym posłuchać. To jest rzecz, którą kontynuować będziemy, czyli Kreatywna Arena, reklama trzysta sześćdziesiąt, cała reklama w Poznaniu w jednym miejscu. To była fajna impreza.